Pokój i dobro.
Pokój i dobro.
Witaj, Monika, na naszym Max Festiwalu. Ty zajmujesz się, mm, jesteś szefową grupy muzycznej, zajmujesz się także smyczkami, dyrygujesz. Powiedz, czy to jest twój pierwszy Max Festiwal?
W pełni akurat ten rok to jest mój pierwszy Max Festiwal, ale w tamtym roku byłam na trzy dni właśnie pomóc Ani Szai przy właśnie przy uczeniu głosów w scholi, a w tym roku jakby pełnię już pełną funkcję osoby odpowiedzialnej za scholę i troszkę za zespół. Tak, także pierwszy Max Festiwal.
To powiedz, jak to się stało, że wróciłaś? Chciałaś wrócić, czy może poczułaś jakąś taką siłę, siłę wewnętrzną, że, że stwierdziłaś, tak, muszę tu przyjechać? Czy może nasza e, współorganizatorka Anita cię tu ściągnęła? Powiedz, jak to było.
Było to tak, że w tamtym roku właśnie jak już żegnałam się z ojcem Sylwestrem po tych trzech dniach bycia tutaj na Max Festiwalu, ojciec Sylwester powiedział, że na pewno się do mnie odezwie w tym roku. Ja oczywiście o tym zapomniałam, ale ojciec Sylwester się odezwał i zapytał, czy, czy chcę przyjechać i właśnie pełnić taką rolę tutaj. Na początku pomyślałam sobie, że w sumie może Pan Bóg właśnie chce, chce mnie tutaj posłać i w zasadzie ten mój talent, który, który posiadam, chcę, chcę wykorzystać tutaj, więc się zgodziłam. No i co? I, i sobie też tak pomyślałam, że w zasadzie przez całe wakacje możemy się do tego Max Festiwalu dobrze przygotować ze scholą i wymyśliłam próby online, yy, więc tam kilka razy spotkaliśmy się na takich właśnie spotkaniach przez internet, uczyliśmy się głosów, także praca, którą teraz wykonujemy tutaj, yy, jest o wiele, o wiele łatwiejsza, ludziom się swobodniej przede wszystkim śpiewa i nie skupiają się tylko na tym, jakie mają dźwięki śpiewać, ale na tym też na tekście jakby tych różnych, różnych pieśni, różnych utworów. No i tak.
To bardzo w ogóle ciekawe rozwiązanie z, z tymi spotkaniami online. E, powiedz, bo w tym roku tematem Max Festiwalu jest drzewo życia. Co drzewo życia znaczy dla ciebie? Co rozumiesz przez te słowa?
Drzewo życia, co to dla mnie może znaczyć? Muszę chwilkę sobie pomyśleć. Myślę, że drzewo życia jest dla mnie taką, taką nadzieją i właśnie czymś takim, że jakby Bóg umarł na mnie, za, za mnie na krzyżu i za każdym razem, kiedy idę do spowiedzi, to jakby On daje mi szansę i On już nie pamięta tych grzechów i, i myślę, że drzewo życia jest, jest dla mnie po prostu nadzieją.
A jakie doświadczenie, czego doświadczyłaś już na Max Festiwalu i w tamtym roku, i w tym roku?
Na pewno w tym roku doświadczyłam czegoś takiego, na pewno takiej pokory, ponieważ ja z reguły jak pracuję z ludźmi, to wyciskam z nich wszystko, co się da. I tutaj troszkę też się, myślę, zapędziłam na samym początku, ale sama straciłam głos, więc potem sobie tak pomyślałam, że chyba jednak jesteśmy zmęczeni, skoro ja jestem głosowo zmęczona i jakby, no właśnie sobie myślę, że ja w swoim życiu też powinnam troszkę tak przystopować. Ale co dla mnie jeszcze jest takiego ważnego, że Max Festiwal to nie tylko praca i to, że musimy się nauczyć tych wszystkich pieśni, że przygotowujemy koncert, ale na pewno to, że jest też czas na modlitwę, czas na medytację, na spotkanie w grupie, że to tak naprawdę dla mnie też są rekolekcje, na których też dawno nie, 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 nie mogłam być. Więc jakby to też takie dla, taki dla mnie jest duchowy czas.
Bardzo Ci dziękuję. Już kończąc naszą, naszą rozmowę, chciałam Ci złożyć najlepsze życzenia, bo dzisiaj są Twoje imieniny, więc życzę Ci ja i pewnie też myślę wszyscy wielu łask Bożych e, i takiego wewnętrznego pokoju. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w kolejnych edycjach Max Festiwalu.